Przygotowania do dwumeczu, bo tym razem w poniedziałek i we wtorek zawody. Ciężkie oba spotkania czekają ostrowski zespół.
No nie ma łatwych spotkań w tym roku, jak, jak pokazuje liga. Każdy może z każdym wygrać czy przegrać. Do nas przyjeżdżają zawsze zespoły, które albo się wzmacniają w trudnej sytuacji, albo są w takiej sytuacji, że mają nóż na gardle, podobnie zresztą jak my. Także no nie ma łatwych meczy.
Dawno nie wygraliście na ostrowskim torze i tak naprawdę trzeba gdzieś w końcu przełamać i powrócić, żeby to była twierdza.
No chcielibyśmy i wszystko robimy w tym kierunku, aby tak się stało i no mam nadzieję, że w końcu, w końcu wróci to, co powinno być.
Normalna pogoda to też może być atut tego, że, że wróci taki tor, który przewidywalny jest.
Normalna pogoda, ale i normalna godzina meczu, bo dwudziesta piętnaście, także w takich warunkach rzadko się jeździ, ale postaramy się, żeby wszystko było w porządku.
Czego spodziewacie się po tym meczu? Bo to jest taki w sumie dwumecz, dzień po dniu jazda o też nietypowej porze dwudziestej piętnaście.
Nie wiem, na pewno spodziewamy się wygranej, tak, aczkolwiek nie wiem, jak będzie to u mnie, bo będzie to mój debiut, więc trudno mi powiedzieć. Fajnie by było, jakby jakieś punkty udało się dowieść, tak, ale myślę też, że kibice zrozumieją, jeżeli tą impreza będzie zzerowana. Na, na to nie liczę, ale jeżeli tak, to chciałbym w, w, o wyrozumiałość prosić kibiców.
Czy to będzie osłabienie? Myślę, że się okaże. Jakub i tak samo jak Kacper naprawdę zaczynają jechać bardzo, do-, zaczynają. Jadą bardzo podobnie jak ta dwójka, która startuje w lidze. Także myślę, że, że poradzimy sobie.
A jeśli chodzi o zawody młodzieżowe, których dużo macie w ostatnim czasie, zadowolony jesteś, czy, czy gdzieś tam sobie stawiasz jeszcze wyższe cele?
Stawiam sobie na pewno wyższe cele. No, trener mówi, że jazda jest bardzo poprawna i z zawodów na zawodów robię duży postęp, ale jednak nie widać tego gdzieś po punktach, bo trochę pecha mi towarzyszy ostatnio, ale myślę, że nie jest źle.